Witajcie, z tej strony Ququz. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz na moim kanale pojawiło się coś innego niż zestaw związany z serią Hero Factory czy Bionicle. Dzisiaj chciałbym nieco przełamać ten stereotyp, dlatego też przygotowałem dla Was recenzję zestawu sześć zero zero jeden sześć pochodzącego z serii City. Miałem dużo szczęścia, dlatego że zestaw ten otrzymałem pod choinkę i od razu przykuł moją uwagę. Zatem bez zbędnych ceremonii zacznijmy już właściwą recenzję. Opakowanie to jest zwykłe pudełko kartonowe, nawet dosyć grube. Przednia grafika to jest ciężarówka w pełnej krasie wraz z jej kierowcą i stacją, gdzie można natankować paliwo. Tutaj w oddali widać miasto. Ta wieża wygląda trochę jak wieża londyńska. A, to już są takie detale. Przód. Z tyłu mamy główną funkcjonalność zestawu. Mamy tu informację, że składa się on z dwóch prostych etapów do złożenia. Mamy reklamę innych zestawów z tej serii oraz przedstawiona jest funkcjonalność zestawu. Obrazki są bardzo klimatyczne i w sam raz akurat w takich klimatach miejskich. Boczna ilustracja to przeskalowana grafika naszej ciężarówki, informacja o dzieciach i o tym, że się mogą zadławić. Jeszcze raz grafika, tym razem z logiem LEGO Club i nasz ukochany ludek w skali jeden do jeden. Hmm, no to co, wypadałoby rozpakować klocki. Ach, trochę tego było. We wnętrzu opakowania znajdziemy dwa ponumerowane woreczki, pierwszy i drugi, instrukcje oraz dwa spakowane luzem wężyki. Zobaczmy zatem, co oferuje instrukcja. A muszę powiedzieć, że książeczka jest całkiem przyjemna w dotyku. W przeciwieństwie do tej, którą ostatnio recenzowałem w zestawie Hero Factory. Nic nie jest pomięte, wszystko się trzyma sztywno i aż prosi się o jej wykorzystanie. Pierwsza strona pokazuje nam, co i w jakiej kolejności będziemy budować, a więc podwozie ciężarówki plus dodatki wraz z minifigiem. To jest pierwszy woreczek i to najpierw zbudujemy, a w drugiej części zbudujemy górną część ciężarówki i dodamy jej koła.
Tutaj jest pokazane, jak należy segregować. Powiem wam, że ja nigdy tego nie przestrzegałem i jakoś mi modele wychodzą. No ale czasem może się to przydać, żeby zaoszczędzić trochę czasu na przykład na budowanie. Instrukcja właściwa, jak widzimy, wszystko jest czytelne i tradycyjnie czarne elementy, tak jak myślałem tutaj o, otoczone są białymi obwódkami. Jak będziecie budować wieczorem, nie powinno być problemów z odróżnieniem kolorystyki. To, co może się wydawać dziwne, to fakt, że oprócz takich normalnych klocków, znaczy klocków w takich tradycyjnych kolorach, jak powiedzmy szary, czarny i tak dalej i tak dalej, oprócz tego twórcy dodali nie wiadomo skąd czerwony i niebieski. Ja sądzę, że to ma związek z tym, żeby po prostu ułatwić dzieciakom budowanie, bo wbrew pozorom jednak ten zestaw jest dedykowany głównie dla dzieci. No tutaj brązowa część. Przejdźmy dalej, przejdźmy dalej. Druga część to jest kabina. Tutaj też nie powinno być jakichś specjalnych różnic. O. Wszystko już czytelne. Idziemy dalej, idziemy dalej. O. No mamy tutaj reklamę ze, z innych zestawów z tej serii. Oprócz naszej ciężarówki są też jakiś holownik, jakaś betoniarka, jakiś pojazd wożący motory i śmieciarka. Kolejna reklama z serii City, tym razem strażacy. A tak swoją drogą kiedyś też miałem remizę strażacką. To była ta pochodząca z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Pewnie bym ją zrecenzował, ale brakuje kilku kluczowych elementów. No niestety. Reklama strony internetowej. Trzeba będzie zobaczyć. No i spis elementów. A trochę tych elementów jest, jak widać. Co mnie cieszy. O, i nasz ukochany, rozwrzeszczony dzieciak. Jak na LEGO przystało, w zestawie otrzymujemy bardzo dobrej jakości ludzika. Do jakości nadruków nie mam większych zastrzeżeń, tak samo do samych klocków. Zaciekawiło mnie natomiast jedna rzecz. To się okazuje, że on ma tutaj czarne brwi. Do tej pory wydawało mi się, że w LEGO, jeżeli minifig miał taką twarz, brwi były w kolorze brązowym. Z drugiej strony niestety nadruków nie uświadczymy. Goły tors, tak samo nie ma drugiej minki. Nie można mieć wszystkiego. Ale kolor, muszę wam powiedzieć, że kolor torsu mi się bardzo podoba. Jest taki ładny, jasno-błękitny. Sprawdzajcie, czy ludziki nie mają tutaj pęknięć. Tutaj widać akurat u mnie taki, taką drobną rysę świadczącą o tym, że ten element był tak naprawdę dwoma elementami je złączyli, ale większych zastrzeżeń w sumie tutaj nie mam. Po drugiej stronie tak samo, więc jest ok. Ostatnio zauważyłem, że ludzik z serii Space Police, którego zakupiłem bodajże w dwa tysiące jedenastym roku, postawiłem na półce, w ogóle się nim nie, nie bawiłem, miał właśnie w tym miejscu pęknięcie. Nie wiem od czego, mnie to strasznie zastanawia. Mam tylko nadzieję, że klocki same z siebie po iluś tam latach nie zaczną pękać.
A oto i główny model, cysterna. Muszę wam powiedzieć, że od pierwszego zobaczenia tego pojazdu w katalogu coś we mnie pękło i postanowiłem jednak, że kupię zestaw City. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz kupowałem. Czy ogólnie dostawałem zestaw tej serii. Chyba coś w okolicach dwa tysiące siódmego roku na Wigilię. Dostałem taki malutki, taką malutką koparkę. I muszę wam powiedzieć, że od tego czasu City, no, jakość modeli poszła w górę i to znacząco. Wróćmy jednak do naszej cysterny. Właściwie ona z każdej strony jest dobrze wykonana. Większych zastrzeżeń nie mam. Tutaj kilka osób zwróciło uwagę na to, że drzwiczki lekko trochę krzywo są dopasowane, ale ja zauważyłem, że to wynika z nowej konstrukcji drzwiczek. One tutaj mają taką szparę. O. Jest takie drobne wcięcie tutaj i z tego co widzę wszystkie klocki teraz tak mają, wszystkie te drzwi. Także to chyba nie jest błąd. Tutaj mamy węża, węża można wyciągnąć. Zobaczymy na jaką odległość. O, sporą odległość, nie? W tym zestawie szczególnie mnie cieszy fakt, że dostajemy tutaj aż sześć nadkul, po trzy z każdej strony. Wiem, że to jest standardowy element każdego zestawu z serii City, ale ja tej serii do tej pory nie zbierałem i każdy taki element jest dla mnie na wagę złota. Ubolewam nad tym, że nie dostaliśmy tutaj starych rur wydechowych, jakie miały ciężarówki nawet u Jacka Stone'a. Zamiast tego są nowe klocki, które przypominają trochę taką bazukę Optimusa Prime'a. Chociaż nie wygląda to tragicznie, ale po prostu te części mają mniej detali. Naklejki jednak dodają uroku. A tak swoją drogą Octan Energy. Podseria z serii Town Octan wystąpiła już dużo wcześniej i jak widać jest nadal kontynuowana. Bez tej drabinki całość wyglądałoby trochę gorzej. Z drugiej strony zamiast węża mamy tajemniczą skrzynkę, w której znajdziemy gaśnicę. Na wypadek gdyby coś zaczęło się palić. Przepisy B H P. Przejdźmy teraz do kabiny. Jak widzimy, dostajemy tutaj kubek. Z tego co się orientuję, w każdym zestawie z tej serii, no kubek to jest standard. Swoją drogą firmy produkujące napoje muszą nieźle zarabiać w tym mieście. No i podobnie jak było w przypadku lewych drzwi, również prawe mają tutaj takie, taką szczelinę, ale to wynika z konstrukcji klocka. O, możemy wszystkie drzwi otwierać, nie ma problemu. Lusterka, one troszeczkę prosto zostały wykonane, ale spełniają swoje zadanie i wyglądają nieźle. Prosto, ale nieźle. Zobaczmy, jak nasza cysterna będzie się prezentować bez ładunku.
Muszę wam powiedzieć, że bez ładunku też całkiem nieźle się prezentuje. Właściwie ja mam takie marzenie, żeby dodać trochę zawiasów z tyłu, rozdzielić te dwie części i wtedy uformować nogi robota. Z tego pakunku można by zastanowić się, w jaki sposób uformować jego ręce. I wtedy byłby wspaniały Transformer. Transformer z serii City. A swoją drogą, a propos Transformerów i zestawów serii City, ma wyjść właśnie z okazji premiery Lego The Move zestaw, którym jest Transformer Straży Pożarnej. Muszę wam powiedzieć, że ten model bardzo mi przypadł do gustu. Oczywiście domyślam się, że on się nie transformuje tak bezpośrednio z pojazdu w robota, tylko trzeba będzie pewnie od nowa go budować, ale myślę, że Lego idzie w dobrym kierunku. Żeby tylko jeszcze cena była w miarę normalna. Spróbujmy teraz wsadzić do środka minifiga. Możemy to zrobić bardzo prosto. Otwieramy dach. Bierzemy naszego ludka. Wsadzamy go tutaj. Mamy kierowcę. Kierowca może już prowadzić. Sprzęgło zaciągnięte. Czas zatankować paliwo po sześć złotych za litr. <laughs> Drugi model prezentuje się tak. Trochę skromniej, ale nie jest tragicznie. Widać, co to jest. Więc jest dobrze. Możemy odczepić tutaj tego węża. O, czy wąż... Aha. I możemy to zrobić tak, że się wszystko odczepia. No bo co, kto nam to zabroni? Weźmiemy ludkowi. Ach, i możemy tankować. Albo i nie. No, stój rzecz, stój rzecz, stój. Aha. No postał. No. O, ale fajnie dynda, no. Przydałoby się, żeby ten wąż był trochę bardziej elastyczny. Dobra, już puść tego węża. Nie, nie dam ci paliwa za sześć złotych za litr. Najwyższy czas zrobić małe podsumowanie. Seria City w ciągu minionych lat wielokrotnie się zmieniała. I muszę powiedzieć, że generalnie uważam, że seria ta jest silną stroną LEGO. Uważam też, że recenzowany tutaj zestaw sześć zero zero jeden sześć A więc Cysterna jest zestawem jak najbardziej wartym zakupu. Zauważcie, że ja na co dzień nie kupuję rzeczy innych niż te, które są w większym lub mniejszym stopniu związane z robotami. I tutaj też mam pewne plany co do transformacji, ale o tym może w innym odcinku. Tak czy inaczej uważam, że model jest bardzo dopieszczony, ma bardzo dużo detali, dużo ciekawych klocków. Tylko jest kwestia taka, żeby zdobyć go za w miarę przyzwoitą cenę. Ja słyszałem, że czasem są jakieś wyprzedaże, gdzie można tego typu zestawy z serii City właśnie nabyć w okolicach pięćdziesięciu złotych. Powiedzmy sobie szczerze, że okolice dziewięćdziesięciu i wyżej to troszeczkę jest za drogo. Gdybym miał się zastanowić nad wadami, to byłyby to na pewno naklejki, bo nie oszukujmy się, jest ciężko nakleić tak, żeby wszystko było idealnie. Ja tutaj mam świadomość, że przednia rejestracja mi się troszeczkę krzywo nakleiła, ale w sumie jest to nieprawidłowość, którą mogę wybaczyć. Gorzej jest troszeczkę z jakością klocków, dlatego że zauważyłem, że jedna z części cysterny tam ma jakby taki ślad po tym, jakby ktoś zębem ugryzł czy coś. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Tam tylko jeden klocek taki miał poważniejszy defekt, chociaż na pierwszy rzut oka nie jest zauważalny, więc, więc mogę tam podarować raz, ale mam nadzieję, że więcej razy to się nie powtórzy w zestawie z tej serii. Tak czy inaczej jestem bardzo zadowolony z tego zestawu i myślę, że wcześniej czy później nabędę kolejny z tej serii. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie tego odcinka. Myślę, że teraz to by było na tyle. Pozdrawiam Was, cześć!